Dzień dobry kochani, witam Was na kanale Jolki Trzy Dobre Światy. Dzisiaj mamy 14 sierpień, dzień uniwersalny 4 w kluczu z 22 z ogólnego liczenia 31. Czwartek, dzień Jowisza. Wszystkim urodzonym w dzisiejszym dniu, którzy mają pod wibracji w kluczu echo liczby 22, którzy mają, kochani, karmę wolności w dniu. <laughs> Oczywiście się nie przerażamy, bo wszystkie wibracje, czy mistrzowskie, czy karmiczne, są po to, aby nieść światło, zrozumienie poprzez doświadczenie, poprzez wzrastanie i poprzez dzielenie się tym doświadczeniem z innym, a że w ogólnej wibracji w dniu mamy czwórkę, czwórkę z podliczby 31. Mówi się o tej podliczbie, że to jest taka podliczba czwórka, nie czwórka, która jak kot spada na cztery łapy, czyli daje ona wielkie możliwości, ale jak zwykle przy dużych możliwościach mamy też dużą odpowiedzialność, tak, za własne działania. Więc ja Wam, kochani, wszystkim, którzy się dziś urodzili w dniu 14 sierpnia, życzę dużo, dużo zdrowia, jak każdemu, bo bez zdrowia nie ma nic, dużo szczęścia, radości, pomyślności, rogu obfitości, a od kart Louise Hay. Wszechświat zapewnia mi bezpieczeństwo, a życie mnie kocha i wspiera. Oddycham bogactwem i pełnią życia. Z radością patrzę, jak życie mnie wspiera i zapewnia mi więcej dobra, niż jestem w stanie sobie wyobrazić. I życzę Wam tego dobra ponad miarę. Chociaż mówią, że co za dużo to niezdrowo, więc tyle, ile jesteście w stanie przyjąć. A my do tych życzeń się przyłączamy i do tej przepięknej myśli z kart Louise Hay. I szybciutko przechodzę do pytania, jakie dziś karty Prawdy Duszy, karty Samoświadomości nam zadają. A zadają nam takie pytanie.
Czy znam wszystkie moje mocne strony i czy ich używam? Czy znam wszystkie moje mocne strony i ich używam? Kochani, super pytanie. Pamiętam energię wczorajszego dnia i tam w tle była karta mocy, która nam podpowiadała, że mamy <laughs> ruszyć do przodu, że mamy tę moc. Ale spójrzmy, co tu karta chce nam podpowiedzieć. Dobra, nie fokusuję, tylko czytam. Wszyscy mamy supermoce, ale to od nas zależy, czy je odkryjemy. Kiedy żyjemy i kierujemy się naszymi mocnymi stronami, jesteśmy w stanie pokazać się w naszej strefie geniuszu. Inspiruje to innych do zrobienia tego samego. I jakie dzisiaj powinniśmy sobie zadać pytanie? Jak mogę wykorzystać jeden z darów mojej duszy dzisiaj, aby przyczynić się do tego otwartego i gotowego świata? Jak mogę wykorzystać jeden z moich darów duszy dzisiaj? Kochani, jak możecie wykorzystać jeden ze swoich darów? Każdy ma dary i to są, ja powtarzam i znowu tu powtórzę, bo może ktoś się pojawił pierwszy raz, jeszcze mnie nie słyszał, że naszymi darami są rzeczy czasem dla nas bardzo oczywiste, których my nie doceniamy i nawet nam się wydaje, że każdy tak ma. Niestety tak nie jest. Jedni są super w gotowaniu, inni po prostu na widok kuchni dostają dreszczy. Jeszcze inni świetnie pieką ciasta. I ci, co umią gotować, popatrzcie, co ja robię, no, karty mi się tu wysypały. I ci, co potrafią smaczne ciasta piec, nie zawsze potrafią zrobić dobry sosik, tak? Jeszcze inni mają łatwość w takiej komunikacji słowem, inni są zamknięci, nie mówią. Jeszcze inni się poruszają w takich komputerach, w telefonach z łatwością, a są tacy, co ich komputer parzy, boją się nowości, nowinek. Mamy różne talenty. Są super kierowcy, inni słabo jeżdżą. No, po prostu rozwijamy pewne talenty, a niektóre talenty po prostu mamy. I dziwimy się, jak tego inni mogą nie potrafić.
Mamy dziś energię pustelnika. Jest to energia ziemi, jest to energia Panny. Jako energia główna, a rycerza mieczy w odwróceniu mamy w tle. Tu jest powietrze i ziemia. Taka energia panuje, czyli byk i bliźnięta. I moi kochani, ja przy tych energiach i przy tym pytaniu tak szybciutko bym tylko powiedziała, że musimy wejść w głąb siebie, zastanowić się dokładnie. Tutaj ten pustelnik niesie światło. To światło, popatrzcie, nie rozświetla wiele, czasem tyle, ile ma pod nogami i tyle nam trzeba, żeby nie potknąć się, żeby nie zbłądzić, żeby rozświetlić swoją ścieżkę. To jest energia, która nas zaprasza do refleksji, do zaglądnięcia w swoje wnętrze, do tego, abyśmy zrozumieli, że to, co wczoraj mówiłam, wszystko jest w nas, wszystko, co potrzebujemy, jest w nas, ale uważajmy, aby nie podchodzić do tematów, z którymi się spotykamy, może do przeszkód zbyt agresywnie. Chciałoby się powiedzieć z takim nastawieniem, będę się bronić, tak? Bo jeżeli tutaj jest taka podpowiedź, chcemy gdzieś tam odpłynąć z tego koła dyskomfortu, <laughs> nie, z koła komfortu, czyli <laughs> czujemy dyskomfort, bo jak wychodzimy z koła komfortu, to czujemy dyskomfort, to nie róbmy tego na łapu capu, miejmy plan. Panna, czyli tu energia pustelnika, lubi zaplanować, lubi mieć wszystko poukładane, lubi wiedzieć. Czwórka w dniu też mówi, zrób plan. Dzisiaj nie porywaj się z motyką na słońce, tylko przemyśl, jak chcesz to zrobić.
Zbadaj, czy używasz swoich talentów, mocnych stron. Jak mogę wykorzystać jeden z darów mojej duszy dzisiaj, aby przyczynić się do tego otwartego i gotowego świata, do czegoś, co już się wydarza. Moi kochani, aspiracje. Mamy aspiracje w tle, nie w tle tylko <laughs> wyciągnęłam, a wdzięczność jest w tle. Jestem wdzięczny za wszystko, co mnie spotyka i to jest super, super podpowiedź, bo jak jest serce wdzięczne i dostrzeganie właśnie wszystkiego i w każdym negatywie umiemy odnaleźć choćby mały jeden plus, czyli coś się wydarza trudniejszego, a my umiemy dostrzec, jaki to niesie potencjał, może przed czym nas to ochroniło. No, wiele już pewno z Was też słyszało, że ktoś nie zdążył na samolot, może pluć sobie w brodę, ale nie wiesz, czemu nie zdążyłeś, przed czym cię to uchroniło i ta strata za bilet tych pieniędzy może być rekompensatą czegoś dużo, dużo większego, o czym nawet nie myślisz, tak? No, niejednemu to uratowało życie, jeżeli chodzi o samolot. Mamy takie przykłady w dziejach ludzkości, bo tak powiem szeroko. Aspiracje. Czas skierować wzrok ku rzeczom wyższym. Jeżeli akceptujesz rzeczy przeciętne, zacznij dążyć do rzeczy doskonałych. Zrób wysiłek, by wypełnić swój potencjał i snuć wspaniałe wizje. Odnajdź w sobie mądrość, która pozwoli ci dążyć do tego, co doskonałe i cudowne. Poszerz strefę swojego komfortu, by móc badać swoje marzenia. Anioły radzą ci, byś nigdy nie zadawalał się czymś mniejszym lub gorszym niż to, czego pragnie lub co może osiągnąć twoja dusza. Poproś anioły o pomoc, a poprowadzą cię i zainspirują, byś poszerzył swoją świadomość i rozpoczął życie na wyższym duchowym poziomie. Pozwól, by twoja dusza wzniosła się ku niebu, aspirując do boskości. Afirmacja: dążę do rzeczy cudownych i wzniosłych. I popatrzcie, przypominam pytanie. Czy znam wszystkie moje mocne strony i czy ich używam? Czy znam swoje mocne strony i czy ich używam? Dążę do rzeczy cudownych i wzniosłych. Moi kochani, jeszcze czytając właśnie tutaj to zdanie, Anioły radzą ci, byś nigdy nie zadawalał się czymś mniejszym lub gorszym niż to, czego pragnie lub co może osiągnąć twoja dusza. My często, często zadawalamy się czymś mniejszym, choćby żyjąc w związkach, które nas wyniszczają, które są toksyczne. Ja nie mówię o związkach, które mają konflikty, ale się kochają, tak? Ale się wspierają, ale się po burzy, <laughs> która czasem jest, przychodzi słońce i ta burza jest oczyszczająca. Ja mówię o relacjach, żeby ktoś był, tak? Moi kochani, mówię o pracy, która nie satysfakcjonuje i gdzie godzimy się na złe traktowanie, bo żeby zarobić na chleb. Jeżeli coś nas ciągnie w dół, to znaczy, że to nie jest dla nas, a wyzwaniem duszy wówczas jest stanąć przy sobie. Dobrze, nie moralizuję. Kochani, dzisiaj właśnie jest dzień refleksji. Przemyśl wszystko dokładnie. Dzień posiedzenia ze sobą, przeanalizowania, czy to, czego pragnie moja dusza, czy korzystam z wszystkich talentów, które dostałem, czy zakopuję je i nie robię z nimi nic, bo uważam, że nie trzeba się wychylać, bo wtedy łatwiej się żyje. Nie, wtedy <laughs> jesteśmy sfrustrowani, zmęczeni, nie umiemy się uśmiechać. Życzę Wam dzisiaj, kochani, aby ta energia, czasem trzeba tupnąć nogą, bo tak mi przyszło teraz, i poradzić sobie z tymi kompleksami niższości, bo w energii odwróconego rycerza mieczy, który potrafi zawalczyć o siebie, tak, bronić tego, w co wierzy. Więc tu trzeba czasem postawić się, stawić się do życia, powiedzieć, to jest mój czas, ale przemyśl wszystko dokładnie, żebyś zrobił te kroki, na które jesteś gotowy, gotowa, mój drogi słuchaczu. Dziękuję Wam za dziś, życzę Wam cudownego dnia. Jeszcze taka przestroga przy energii 14. Nie przekraczajcie niczyich granic i nie pozwólcie swoich przekraczać, bo karma wolności uczy poszanowania właśnie do siebie i do drugiego człowieka. Dziękuję Wam.
Proszę o łapkę w górę, oczywiście, komentarz, podzielenie się swoimi refleksjami. Do usłyszenia. Pa, kochani.